Dzień dobry. Dzisiaj sobie omówimy mecz Atletico Madryt z Osasuną. Jakbym miał określić w jednym słowie, jak ten mecz się potoczył, to bym powiedział dominacja. Ale <laughs> dobra, tak w skrócie dominacja. Choć bym powiedział, że Atletico no, zdominowało, to prawda. Atletico zdominowało tę Osasunę, jednakże Osasuna miała swoje momenty oraz dało się zauważyć, że Atletico nadal miało to swoje problemy z poprzednich meczy. Nie były może one jakoś mega widoczne, lecz powiedzmy, gdyby na przykład Atletico zagrało tak samo z Osasuną jak z Realem, to mogłoby się inaczej potoczyć. Ale jak wiemy, <laughs> Atletico z Realem to kompletnie inny zespół niż ze słabszymi zespołami. O ile można w sumie nazwać słabsze zespoły, bo sam Real jest słaby. <laughs> Dobra, nieważne. Omawiając mecz, no powiedziałbym, że to był dobry mecz. Zakończył się ulubionym wynikiem SImeone 1-0. Choć w sumie uważam, że powinno się zakończyć 2-0. Więc może zacznijmy od kontrowersji. Czyli po prostu niezaliczonego gola przez Alexa Baena. Po bardzo dobrym asyście Griezmanna, z tego co pamiętam. I czemu nie został zaliczony? Nie został zaliczony, ponieważ niby Griezmann przepchał tą obrońcę i przez to nie zaliczyli było jako faul. Ale trzeba było <laughs> popatrzeć, że po pierwsze ten obrońca się nie steleportuje do Alexa Baeny, więc i tak by go nie zatrzymał. A po drugie, co najważniejsze w sumie, bo to mimo wszystko faul, to właściwie ten obrońca wpadł na Griezmanna. Albo Griezmann przypadkowo... Przecież Griezmann go nawet nie wiedział. To nie był intencjonalny faul, a bardziej to, że rozpędzoni zawodnicy bark-bark wpadają na siebie. Była po prostu duża kontrowersja i uważam, że tutaj jak najbardziej gol powinien zostać podyktowany, powinien zostać po prostu zaliczony. Ogólnie, jeżeli chodzi o problemy Atletico, to głównie tracenie goli w środkowej tercji boiska. Ogólnie teraz troszkę środkowa tercja boiska gra bardzo, bardzo zmiennie. To był bardzo dobry mecz Barriosa, choć nie był jakiś mega wybitny, jeżeli chodzi o Kokę. Solidny, choć mogło być lepiej. Alex Baena... Mówię tak, wszyscy zawodnicy w środkowej tercji boiska po prostu grali solidnie, choć mogli po prostu bardziej zabajerować, choć to nie jest oczywiście krytyka.
Jeżeli chodzi, no to jest, przejdźmy w sumie do oceny zawodników. Jak skoro zaczęliśmy od środkowej tercji boiska, to Oblak oczywiście. Oblak to jest najwybitniejszy bramkarz na świecie obecnie, a w historii to jeden z najlepszych. To, co on wyrabia na boisku, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. W meczu z Osasuną potrafił bronić strzał z 5 metrów. Jedyna jego wada jest to, że nie umie bronić karnych, ale to nie zmienia faktu, że gościu naprawdę ma chłodną głowę i umie się zachować w każdej sytuacji. Jeżeli chodzi o środkową obronę, to na szczęście powrót, a jakże, Jimeneza, naszego głównego obrońcy, który zawsze nie zawodzi i naprawdę zbierał gromkie obrawy, SImeone Jimenez, i zasłużenie, bo gościu tak jest pewny w obronie, że aż chce się go oglądać. To, że się rzuca, to, że walczy do końca, to, że po prostu mu się chce. On jest stworzony, żeby być żołnierzem Simeone. Llorente jest w sumie pewny jak zawsze i dlatego też sobie <laughs> został zawodnikiem meczu, choć w sumie bym się spierał. Ja bym się zatrzymał jeszcze przy Nico Gonzalezie, bo został wystawiony na lewej obronie. Nico Gonzalez to taki mały fenomen. Trzeba zauważyć, że to naprawdę genialny zawodnik, który naprawdę wyróżnia się walecznością, lecz nie jest skrojony pod lewą obronę, pod wiecie, takim wahadłowym. Jeżeli go oglądacie, to od razu widać, że jest to zawodnik, który jest waleczny w wyższej tercji boiska, gdzie rzeczywiście potrafi presować bardzo wysoko. I nie lubi się do końca cofać, bo lubi presować, ale właśnie wyżej, co nie jest nic złego, bo wiele razy się zdarzało, że odbierał przeciwnikom piłkę w wyższej tercji boiska i przez to potrafił doprowadzić do sytuacji bramkowej. Jeżeli chodzi o Alvareza, to był dobry mecz, ale kolejny mecz niestety, w którym nie był jakiś mega wybitny. To szkoda, mógł sobie wypracować więcej sytuacji, choć oczywiście jak na jego standardy to właściwie przyzwoicie, ale standardy właściwie La Liga to wiadomo, wybitnie. A jeżeli chodzi o Griezmanna, po prostu zagrał ok. Zagrał ok. Choć też to nie był taki flow, taka łatwość prowadzenia w piłki, takie podania prostopadłe na dobieg do swoich kolegów z drużyny, tak jak na przykład w meczu z Realem. Ale i tak uważam, że taki Griezmann i tak jest dużo bardziej przydatny, aniżeli Griezmann z na przykład z końcówki poprzedniego sezonu, gdzie rzeczywiście trochę zdziadział i w tamtym stanie bardziej nadawał się na MLS, aniżeli na granie na najwyższym poziomie w Atletico.
Więc jako całokształt Atletico bym naprawdę dał solidne 7,5 na 10, dochodzące po to 8. Naprawdę bardzo dobry mecz. Szczególnie bym właściwie wyróżnił Jana Oblaka, który właściwie w końcówce meczu uratował mecz Atletico. Trzeba to potwierdzić, trzeba to zaznaczyć, bo nie każdy bramkarz ma taki refleks, żeby wyratować drużynę z takich opresji. Naprawdę uważam, że to jest bardzo dobry mecz na przełamanie i po prostu, żeby mieć tę morale na Arsenal, bo trzeba po prostu zaznaczyć, że Arsenal to jednak jest mocny przeciwnik. I taki, teraz słowem wstępu do Arsenalu. Arsenal ma teraz duże predyspozycje, żeby wygrać ligę, kiedy po prostu <laughs> Liverpool się wywala, Manchester City się wywala, na trzecim miejscu jest Bournemouth. No to o czym my tu mówimy? O czym my tu mówimy? Arsenal jest teraz potentantem. Jasne, w teorii mógłby być to trudniejszy przeciwnik niż Liverpool, jednakże wiadomo, jak to Arsenal ma Gyökeresa. Obstawiam, że Atletico będzie mieć szansę na wygraną, bo nie mają takiego... Choć w sumie Liverpool ma Isaka, nie? No ale w sumie Liverpool też ma na przykład, nie wiem, Salaha. Uważam, że Arsenal ma <laughs> chyba gorszych Greków, nie? Jeszcze w gorszej formie, ale jakoś bardziej przepychają te mecze, więc uważam, że jak najbardziej mecz do wygrania. Uważam, że kursy są nad wyraz wysokie dla Atletico, więc uważam, że też warto na nich stawić. I co? Liczymy na to, że Atletico naprawdę dopnie swego na stadionie Arsenalu. Czy chcę, żeby powróciło ulubiony wynik SImeone 1-0? Tak. Uważam, że 1-0 to naprawdę genialny wynik. Niby taki skromny, niby dużo nie idzie do statystyk, na przykład do strzelonych goli w poszczególnych piłkarzy, ale co z tego, jeżeli Oblak może zachować czyste konto, lepiej to wygląda. Właściwie trzeba zauważyć to jest właściwie chyba pierwszy mecz w lidze z czystym kontem Atletico, nie? Więc uważam, że to też jest ważny mecz, żeby po prostu mieć, tak jak w poprzednim sezonie, najmniej straconych goli, żeby Atletico nadal było taką ostoją defensywy. To jest bardzo ważne, żeby utrzymać taki status quo, żeby jednak pozostać przy swoich wartościach defensywnych, bo z tego słynie Atletico i nawet jeżeli pozyskali zawodników ofensywnych, to uważam, że no, że takie wyewoluować cholizmu, żeby jednak rzeczywiście było to defensywne, ale było z taką domieszką ofensywy, że rzeczywiście jest twarda, harda praca w obronie, ale należy po prostu skierować ofensywnych piłkarzy, że na przykład podczas kontrpressingu, żeby odbierali na przykład znaczna, może nie znaczna, ale duża część zespołu skierowała się do ataku.
skierowała się do ataku i rzeczywiście mogła tam pokąsać. Bo czasami rzeczywiście bywały takie mecze w Atletico, gdzie rzeczywiście niby mieli tę dominację, ale jak przegrywali mecze. To było tak, że rzeczywiście była solidna defensywna, choć w sumie bardziej remisowali, ale dobra, była solidna defensywa i nie mogli doprowadzić ataku. Nie było zawodników, to właściwie, teraz dobrze mówię. W początkowych meczach tego sezonu Atletico przegrywało i remisowało mecze dlatego, że po prostu wszyscy zawodnicy się cofali, jakby mieli zakwasy i nie chciało im się biegać do przodu. Szanuję, że Atletico gra defensywnie, ale czasami trzeba trochę wyjść do przodu, na przykład po kontrpressingu, odbierasz przeciwnikowi piłkę, wystawiasz wielu piłkarzy i nawet jeżeli stracisz, to cofasz się całą drużyną. Więc nie należy się zachowywać, jakby się miało zakwasy i drewniane nogi jak Sorloth, tylko czasami trzeba ruszyć do tego ataku, bo potem przeciwnik cię pokąsi. Tutaj, jeżeli <laughs> chodzi o drewniane nogi, zapomniałem wspomnieć o Sorlotha i właściwie Thiago Almada, który strzelił gola. Jeżeli chodzi o Thiago Almadę, to bardzo dobry mecz, bez zarzutów, bardzo dobry gol. Dobrze się ustawiał Thiago Almada. SImeone właściwie później jak wszedł, to właściwie OG GOAT. Tyle, ile pracuje, tak jak Pitbull, normalnie idzie do przodu, odbiera piłkę, podaje, no co by tu więcej mówić. Ma taki genialny przegląd pola, że potrafi podać pod presją, umie tam zadyblować i rzeczywiście zrobić miejsce dla pozostałych piłkarzy. Uważam, że Giuliano SImeone to jest jednak fenomen. Jeżeli chodzi o Sorlotę, to mam złe wieści, bo znowu Sorloth dużo niestety nie pokazał. Niestety dużo Sorloth nie pokazał. I po prostu nie wiem, Sorloth, obudź się. Nie żyj w Matrixie. No, ile można mieć takie drewniane nogi, nie? Uważam, że stać cię na więcej, Sorloth. I po prostu to, że sobie biegasz i czasami sobie coś tam strzelisz główką, to nie znaczy, że jesteś dobrym piłkarzem. W sensie jesteś dobrym piłkarzem, ale samo to, że po prostu sobie czasami dołożysz główki, nie będzie świadczyło ciebie jako o dobrym piłkarzu. A pamiętaj, że ty byłeś królem strzelców praktycznie. Więc Sorloth musi się obudzić. Jeżeli chodzi o formację 5-3-2, to mimo wszystko uważam, że jest ona niepodpasowana pod standardy obecnego zespołu, gdyż Nico Gonzalez na skrzydle jednak jest troszkę ciemiężony, jakby to powiedzieć. Jest taki na łańcuchach. To jest gościu, który właśnie lubi wychodzić do przodu i tam odbijać piłkę, a tam jeżeli jest przyklejony nawet jako wahadłowy, to jest częściej zmuszony pójść do tyłu, co po prostu mija się z jego duszą taką cofniętego napastnika właśnie, który po prostu gra wysoko, dużo presuje, schodzi do środka, dużo podaje. Nie jest takim typowym wykończającym, ale takim pracusiem wychodzącym do przodu, a nie do tyłu. Więc uważam, że 5-3-2 skrojone pod obecny zespół nie jest dostosowane, gdyż Nico Gonzalez na wahadle. No nie. Gdyby był jeszcze kolejny obrońca, no właśnie, Marc Pubill. Uważam, że miałby to sens na przykład z Markiem Pubillem. Więc tyle byłoby z tego meczu. Mam nadzieję, że Atletico dużo lepiej się pokaże z Arsenalem. Jest szansa. Po prostu drużyna musi uwierzyć w siebie, bo po prostu musimy, jeszcze chyba nie wygraliśmy w tym sezonie meczu wyjazdowego, więc trzeba zerwać po prostu ten trochę gen przegrywa na wyjazdach. Trzeba się w końcu poprawić, nie? Z tego, że to jest Arsenal, to jest spokojnie do grania. To po prostu. Tylko należy naprawdę realizować taktykę, uwierzyć w SImeone i wszystko przyjdzie z czasem. Więc to wszystko, co miałem do powiedzenia. Trochę późno materiał, bo jutro już jest, ja to nagrywam rzeczywiście już mecz z Arsenalem i zobaczymy jak wtedy, bo to będzie prawdziwa weryfikacja. Dziękuję za oglądanie.